Szanowni Państwo, w takim razie rozumiem, że możemy zaczynać. Witam bardzo serdecznie, nazywam się Dariusz Golis, mam status koordynatora przedsięwzięcia, jakim są Mistrzostwa Polski w lutowaniu, czwarta edycja. Witam Państwa bardzo serdecznie zgromadzonych na dzisiejszej konferencji prasowej. Państwo pozwolą, że przedstawię nasz stół konferencyjny. Rozpocznę od właścicieli, pani Marzena Szczotkowska-Topić, pan Predrag Topić, właściciel Renexu, gość honorowy dzisiejszej konferencji prasowej, prezydent miasta Włocławka, pan Marek Wojtkowski, dyrektor działu szkoleń, ale i zarazem przewodniczący Komisji Sędziowskiej na najbliższych Mistrzostwach Polski, pan Marcin Sudomir i pan Andrzej Karwowski, koordynator działu marketingu, osoba przygotowująca m.in. całe mistrzostwa. Szanowni Państwo, czwarta edycja Mistrzostw Polski. Dzisiaj zaproponowaliśmy przekazanie Państwu kilku ciekawych informacji. Chcielibyśmy rozpocząć od krótkiej prezentacji, którą będziemy emitować na naszym monitorze. Ja poproszę teraz do siebie pana Andrzeja Karwowskiego, ale zanim kolega rozpocznie prezentację, chciałbym o kilka słów od pani prezes do rozpoczęcia tej konferencji.
Pragnę serdecznie przywitać zgromadzonych gości. Przede wszystkim chciałabym przywitać pana prezydenta i serdecznie podziękować za objęcie patronatem naszych Mistrzostw Polski w lutowaniu. To już jest czwarta edycja Mistrzostw Polski w lutowaniu, a druga pod patronatem pana prezydenta Marka Wojtkowskiego. Także serdecznie w imieniu firmy Renex dziękuję. Drodzy Państwo, znajdujemy się w nowym centrum technologicznym Renex Group. Bardzo jest mi serdecznie miło Państwa tutaj powitać. To jest ten obiekt, w którym właśnie za dokładnie tydzień, 10 kwietnia, rozpocznie się czwarta edycja Mistrzostw Polski w lutowaniu. Także właśnie serdecznie zapraszam również na całą uroczystość, jaką będą Mistrzostwa Polski w lutowaniu. Chciałabym dodatkowo jeszcze powiedzieć Państwu, że ta edycja będzie różniła się od poprzednich, ponieważ podczas tej edycji będzie również atrakcja, a mianowicie Mistrz Polski w lutowaniu z zeszłej edycji będzie konkurował z robotem produkcji naszej firmy, robotem do lutowania naszej marki Reko. I zobaczymy, jak te zawody przebiegną. Także serdecznie jeszcze raz Państwa zapraszam, serdecznie Państwa witam i życzę, aby Mistrzostwa Polski w lutowaniu na stałe wpisały się w krajobraz Włocławka, aby Włocławek był Kojarzony z nowymi technologiami, a firma Renex, żeby zawsze gruntownie we Włocławku tutaj, tak jak już jesteśmy od 30 lat, tak bym chciała, żeby jeszcze kolejne przynajmniej 30 i więcej lat mogła firma we Włocławku funkcjonować. Jesteśmy firmą rodzinną, w tym roku mamy 30 lat, obchodzimy i mam nadzieję, tak jak powiedziałam, że jeszcze wiele lat będziemy we Włocławku się tutaj rozwijać. Także dziękuję serdecznie i witam jeszcze raz.
Bardzo dziękuję. W takim razie oddaję głos koledze Andrzejowi Karwowskiemu. Państwa uwadze skupiamy na monitorze.
Dziękuję, Darku. Tak jak już zostało tutaj przedstawione, mam przyjemność od kilku miesięcy pełnić obowiązki koordynatora działu marketingu. Na moje barki spadła również odpowiedzialność związana z przygotowaniem tej edycji mistrzostw. Więc pokrótce może przejdźmy, co takiego przygotowaliśmy na ten rok i czym te mistrzostwa będą różniły się od mistrzostw poprzednich edycji. Tak jak już pani prezes wspomniała, mamy kilka nowości w zanadrzu, o których chcielibyśmy wspomnieć. 2 dni zawodów to nic nowego. Pierwszy dzień, który poświęcony zostanie szkołom, drugi dzień adresowany do firm. To 140 zawodników, 28 finalistów, 10 sponsorów. Nasi sponsorzy, skoro o nich mowa. W tym roku w naszym gronie nieodłącznie Yamaha, Piergiacomi, Kester, Reko, Tagarno, firma Label, Furbo, przepraszam, Microcare, Abeba oraz Bako. Również zaszczytne grono naszych patronów medialnych. Są to media branżowe, które co roku towarzyszą nam i wspierają nas w zakresie promocji samego eventu, jak i również naszej firmy. Takie wydarzenie nie mogłoby się odbyć, gdyby nie nasi zacni patroni merytoryczni, a więc IPC oraz PACE. No i oczywiście wspomniany tutaj patronat honorowy pana prezydenta, za który bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy. Filozofia i regulamin rozgrywek. Skorzystamy tu z obecności przewodniczącego kapituły, pana Marcina Sudomira, który w kilku słowach opowie, na czym polegają rozgrywki i jaki jest regulamin tych rozgrywek. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marcin Sudomir. Na co dzień pracuję w dziale szkoleń jako dyrektor tego działu, z którym jestem związany od samego początku, od 16 lat. W trakcie mistrzostw będę tutaj przewodniczącym grona sędziowskiego.
Drodzy Państwo, pierwszy dzień poświęcony jest dla szkół średnich i uczelni wyższych, drugi dzień dla pracowników z branży elektronicznej i branż pokrewnych. Niezależnie od dnia, w którym odbędą się zawody, mamy 5 grup walczących o finał. W każdej grupie 14 uczestników. Eliminacja następuje do finału następująco. Każdy najlepszy uczestnik z danej grupy, czyli mamy 5 finalistów w ten sposób wyłonionych, natomiast następna dziewiątka jest wyłoniona na podstawie punktacji, którą uzyskają ci uczestnicy na podstawie wykonywanych tutaj prac. Gdyby się okazało, że pojawiły się dwie takie same punktacje, to wówczas pod uwagę bierzemy czas, w którym dana tutaj czynność przez zawodnika została wykonana. Gdyby się zdarzyło jeszcze tak, że te czasy są takie same, to wtedy będziemy po prostu finalistę z tej dwójki, czy też może trójki takich uczestników losować. Jeżeli chodzi o podium, to 14 uczestników, czy też tutaj mogą być uczestniczki, bo są panie oczywiście zgłoszone, będą te osoby walczyły o zwycięstwo. Drodzy Państwo, dodam tylko, że jeżeli chodzi o zadania przewidziane, to zarówno na pierwszy dzień, jak i drugi dzień są to te same pakiety elektroniczne do zmontowania, więc nie ma podziału, że jak uczniowie szkół średnich to inny poziom trudności, a jak pracownicy branży elektronicznej to inny poziom trudności. Naprawdę przyjeżdża młodzież, która, proszę mi uwierzyć, już od kilku miesięcy ćwiczy i trenuje. Dziękuję.
Dziękujemy Ci, Marcinie. Ja dodam tylko tyle, że jak zawsze przewidzieliśmy bardzo atrakcyjne nagrody. Są to nagrody zarówno rzeczowe, przewidziane za pierwsze miejsce, drugie oraz trzecie. One będą trafiały do uczestników pierwszego dnia zmagań. Drugi dzień przedstawia się jeszcze bardziej atrakcyjnie, ponieważ mamy również nagrody pieniężne. Za pierwsze miejsce przewidziano nagrodę 3000 zł, drugie to 2000 zł i trzecie miejsce nagroda 1000 zł. Każdy z nagrodzonych otrzyma również nagrody rzeczowe. A teraz kilka słów na temat tych nowości. Niewątpliwie nowością w całym cyklu czterech dotychczasowych mistrzostw jest to, że będą odbywały się one dokładnie w tej sali, w nowym centrum technologicznym, które wybudowane zostało przez Renex, a więc jest to niewątpliwie pewna absolutna nowość. Mamy nadzieję, że taka formuła się sprawdzi i tego typu wydarzenie na stałe zagości w kalendarzu imprez, które będą organizowane przez Włocławek.
Co mam tylko taką nadzieję, wyrażę to swoje osobiste zdanie, że dzięki wsparciu pana prezydenta będziemy mogli po prostu kontynuować. Harmonogram mistrzostw. Kilka słów na temat tego, jak się przedstawiają najważniejsze godziny. One są takie same dla pierwszego, jak i również drugiego dnia, więc 9:10 oficjalne otwarcie mistrzostw. Pomiędzy 9:30 a 14:30 odbywać się będą eliminacje. Mamy taką nadzieję, że szczęśliwie o godzinie 15 dobrniemy do finału, a około godziny 16 planowane jest rozdanie nagród zwycięzcom. Trochę było już mowy tutaj o tym, pani Marzena zdradziła, uchyliła rąbka tajemnicy na temat wydarzeń towarzyszących. Ich jest odrobinę więcej. Jedno z nich, taką merytorycznym elementem, który towarzyszyć będzie naszym mistrzostwom, to jest strefa warsztatowa, gdzie uczestnicy poza tym, że będą mogli wziąć udział w mistrzostwach, będą mogli wziąć udział w praktycznych zajęciach. W tym wypadku mamy dwa takie obszary. Są to zajęcia praktyczne z programowania robotów poprowadzone przez kadrę Renexu, jak również zajęcia praktyczne z zakresu wykorzystania nowoczesnych technologii, tzw. Internet rzeczy w zakresie badania parametrów powietrza prowadzone przez firmę Label. Konkursy, nieodłączna część naszych wydarzeń. W tym wypadku przewidzieliśmy 4 konkursy każdego dnia łącznie. W tych konkursach zostanie rozdanych 24 nagrody dla uczestników, ale nie tylko, również mają prawo w tych konkursach brać udział osoby towarzyszące, a więc publiczność. Zwiedzanie Centrum Technologicznego. Unikalna szansa, by móc osobiście zapoznać się z technologiami, które oferuje Renex pod okiem doświadczonego inżyniera, który oprowadzał będzie grupy. Będziecie mogli Państwo zapoznać się zarówno z infrastrukturą, jak i również technologiami, tym, w jaki sposób funkcjonuje na co dzień takie centrum technologiczne, co można tam zrobić, jakiego rodzaju rzeczy są wytwarzane na terenie tego zakładu. Pokaz mody jest to absolutnie nowa rzecz, nie mieliśmy tego nigdy w planie. To pokaz mody odzieży ESD, produkowanej również tutaj pod marką Reko. Oczywiście jest to pokaz, powiedzmy sobie szczerze, zrobiony nieco z przymrużeniem oka. Mamy nadzieję, że Państwo poza tym, że będziecie mieli okazję oglądać bardzo atrakcyjne modelki, przewidzieliśmy bardzo ciekawy, trochę humorystyczny komentarz do tego wszystkiego, tak żeby to razem wszystko nawiązywało do ogólnie do pewnej tematyki związanej z branżą.
No i wspomniany już wcześniej, więc nie odkryję tu tajemnicy, pojedynek robota z człowiekiem. Rzeczywiście laureat ubiegłorocznych mistrzostw zmierzy się z robotem lutowniczym. Jaki będzie wynik, nie wiemy. Z pewnością emocje będą bardzo wysokie. W ogóle takie mam wrażenie, że emocje podczas tegorocznej edycji mistrzostw będą, atmosfera będzie gorąca nie tylko przy stanowiskach lutowniczych, ale także również poza nimi i tutaj z pewnością Państwo będziecie mogli sami tego doświadczyć. No i jak zwykle znakomita kuchnia, tego nie trzeba nikomu oczywiście rekomendować. Kuchnia przygotowana przez catering przygotowany przez szefa kuchni restauracji Portofino, znany już nie tylko w samym Włocławku, więc tyle z mojej strony. Dziękujemy Państwu za uwagę i oczywiście serdecznie zapraszamy. Oddaję głos Darkowi.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Koordynator wielkiej imprezy, pan Andrzej Karwowski. Ja mam taką propozycję do naszych szanownych gości z mediów. Chciałbym poprosić pana prezydenta o kilka słów na temat dzisiejszej konferencji.
Drodzy Państwo, jeśli Państwo pozwolą, to ja przede wszystkim pragnę podziękować Państwu prezesom, Pani Marzenie i Panu Predragowi, że te mistrzostwa odbywają się przede wszystkim we Włocławku, bo jak się okazuje, mamy się czym chwalić. Renex jest firmą jedną z niewielu innowacyjnych i dlatego bardzo się cieszę, że przyjadą właśnie do Włocławka przedstawiciele różnych miast i zobaczą to, czym Włocławek też może się poszczycić. Jesteśmy w nowoczesnym centrum technologicznym, który powstał na działce, którą kiedyś Państwo odkupili od miasta. Mocno o to zabiegaliśmy, bo były różne plany, ale ja cieszę się, że właśnie ta firma rozwija się we Włocławku. Także Państwu prezesom bardzo serdecznie dziękuję i zawsze tutaj ze strony miasta będziemy też Państwa wspierać, bo krótko rzecz ujmując, jesteśmy dumni, że firma Renex jest właśnie we Włocławku.
My dziękujemy też.
Także drodzy Państwo, ja pamiętam pierwszą edycję, która odbywała się w Warszawie i dlatego też jak z Państwem prezesami rozmawialiśmy, to takim naszym cichym marzeniem było, żeby odbywały się te mistrzostwa we Włocławku. No i jak się okazuje, na 4 edycje, druga edycja właśnie będzie miała miejsce we Włocławku, także serdeczne podziękowania. A tak podsumowując to, co usłyszeliśmy, no myślę, że niezwykle ciekawe przedsięwzięcie, niespotykane, ale przy okazji także i medialne, także myślę, że media też będą miały co robić i relacjonować.
Bo to jest takie przedsięwzięcie, pewnie niewielu Polaków i włocławian wie, że takie Mistrzostwa Polski w lutowaniu mogą się odbywać. Także i przedsięwzięcie w jakimś sensie medialne i z tego się też bardzo cieszę i serdecznie zapraszam, bo jest przygotowanych wiele atrakcji, tak jak słyszeliśmy, i będzie można w nich uczestniczyć i będzie można oglądać. Także tyle podsumowania. Jeszcze raz serdecznie zapraszam i bardzo, bardzo dziękuję.